Hej, hej, hej! Witam się z Wami, kochani, z recenzją wakacji T M Logana. Książeczka grubsza, ale z piękną, dużą czcionką. Nie pamiętam, tam miała niecałe pięćset stron, no czterysta dwanaście. Także całkiem sporo. I słuchajcie, jeśli szukacie przepysznego thrillera psychologicznego, bo takie właśnie jest, na wakacyjny czas, to ta książka jest po prostu dla Was. Słuchajcie, czy jest coś lepszego niż świętowanie czterdziestych urodzin z przyjaciółmi? Wspaniałe wakacje, cztery przyjaciółki z rodzinami i ich dziećmi i malownicza Prowansja. Luksusowe wille z całodobowym komfortem, skąpana pięknymi pogodami. Chyba marzenie każdej kobiety. Ale czy na pewno? Piękna pogoda, śmiechy przyjaciół i ważna wiadomość w telefonie, która na zawsze odmienia życie Kate. W tej chwili traci imprezowy nastrój, dodatkowo wszelkie dowody na okrutne czyny męża zostają zniszczone. Kate w każdej chwili analizuje zachowanie przyjaciół, dzieci, by dowiedzieć się, kto z ich czwórki, chyba dorosłych, jest winny. Dodatkowo dzieci również nie szczędzą problemów. Pośród tych wszystkich kłótni i sporów nikt nie zwraca uwagi na urwisko, które przyciąga nie tylko dorosłych. Tajemnicza wiadomość burzy wszystko i kiedy sprawy zaczynają się pomału rozwiązywać, wybucha pożar w lesie, dokładnie tam, gdzie bawią się dzieci. Wśród wszystkich dorosłych jest jedna osoba, której ten pożar jest bardzo na rękę. Jednak strach ściska wszystkich za gardło w momencie, kiedy nie mogą doliczyć się jednej osoby. Czy okrutny plan morderczy się powiedzie? Czy marna kryjówka we wzgłębieniu drzewa ochroni kogoś przed pożarem? No i czy faktycznie, nazywając siebie przyjacielem, wiesz, co to zaufanie? Kochani, mega, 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 jeszcze raz mega wciągająca powieść, która zmrozi wasze serduszka, no i duszę. I powiem wam, że od tej chwili dwa razy się będziecie, będziecie zastanawiać, zanim kogoś nazwiecie przyjacielem. Dla mnie pięć na pięć. Serdecznie Wam ją polecam. Nie zrażajcie się grubością, gdyż ona będzie tak Was magicznie przyciągała, że nawet nie będziecie wiedzieć, kiedy minie Wam czas i książeczka dobiegnie końca. Ta pani napisała, czy ten pan, nie wiem, jeszcze inne książeczki.
Co to było? Kłamstw i dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć sekund. Także słuchajcie, ja na pewno wezmę sobie i kłamstwa, i dwadzieścia dziewięć sekund. Jeżeli jest tak pięknie opisana, tak przerażająco, tak prosto, tak wciągająco, no to cóż lepszego na wakacje, prawda? Chociaż na tą końcóweczkę. I żegnam się z Wami cieplutko. Bye bye!